Orkiestra odegra rotę, pieśń wierności ziemi ojczystej, bo przecież ci, którzy zginęli zarówno w tragedii zbrodni katyńskiej, jak i w tragedii smoleńskiej, wszyscy byli w służbie Rzeczpospolitej i wszyscy za wierność tej ziemi i narodowi polskiemu oddali życie, zapłacili cenę najwyższą.
Proszę o zabranie głosu pana starostę powiatu wadowickiego, Bartosza Kalińskiego.
Szanowne panie i panowie, drodzy rodacy, patrioci. W pierwszych słowach chciałem serdecznie podziękować wszystkim tym, którzy przyczynili się do uświetnienia tej uroczystości. Pocztom sztandarowym ze wszystkich szkół powiatowych, harcerzom, grupom rekonstrukcyjnym, orkiestrze dętej, za przybycie panu posłowi na Sejm Markowi Polakowi, wszystkim radnym powiatowym, którzy są tutaj dzisiaj z nami, radnym gminnym i wszystkim środowiskom patriotycznym z terenu miejscowości Wadowice, na czele z panią radną powiatową, panią burmistrz Ewą Filipiak. Serdecznie dziękuję za przybycie. Dziękuję wszystkim władzom, również Polskiego Stronnictwa Ludowego, Prawa i Sprawiedliwości. Szanowni Państwo, jesteśmy tutaj dzisiaj po to, aby uczcić pamięć wspaniałych ludzi, wielkich patriotów i Polaków, którzy 75 lat temu zostali zamordowani w sposób bestialski przez ludzi wyzutych z wiary i z honoru, przez bolszewików, którzy strzałem w tył głowy pozbawili ich prawa do życia z rozkazu Józefa Stalina. Stało się tak dlatego, że dla tych ludzi w nowej Polsce komunistycznej nie było miejsca, dlatego że wartości, które nosili w sercu, były całkowicie sprzeczne z tymi wartościami, które przyświecały Polskiej Republice Ludowej, PRL-owi. Nie mogli żyć w tej ojczyźnie, dlatego zostali zamordowani. Jesteśmy tutaj również po to, żeby czcić pamięć o ludziach, którzy 5 lat temu, w 70. rocznicę tamtej zbrodni, w trakcie podróży do Smoleńska zginęli w katastrofie lotniczej samolotu rządowego, samolotu prezydenckiego Tupolewa. Byli to również wspaniali ludzie, wspaniali obywatele, którzy na tych samych wartościach, na których przedwojenna elita budowała to państwo, na zasadach sprawiedliwości, na zasadach prawa, poszanowania obywatela, jego godności, poszanowania konstytucji, chcieli budować wolną Polskę. Oni również zginęli w służbie ojczyzny. I tak wspaniale powiedział ksiądz celebrant w trakcie W trakcie homilii, w trakcie mszy, te gwoździe pamięci. Pamięć, która boli, pamięć o tych ludziach, o których nie możemy zapomnieć. Jesteśmy tutaj dzisiaj po to, żeby przypominać, stale o nich przypominać. Bardzo serdecznie dziękuję za przybycie. Myślę, że takim słowem, którym mógłbym zakończyć, jest słowo, które zostało również wypowiedziane. To słowo zwyciężymy. Musimy je stale nosić w sercu i stale o nich pamiętać. Dla Polski, dla pamięci tych, którzy zginęli, musimy zwyciężyć. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję serdecznie panu staroście. Proszę państwa, 75 lat temu, 5 marca w 1940 roku, Biuro Polityczne Sowieckiej Partii, Komunistycznej Partii Związku Radzieckiego podjęło bezprecedensową uchwałę o wymordowaniu kilkudziesięciu tysięcy polskich obywateli, jeńców niewypowiedzianej wojny. Ci, którzy w posiedzeniu podczas podejmowania tej uchwały nie uczestniczyli, wyrazili dla niej aprobatę telefonicznie. To jest odnotowane na dokumencie, który przed 25 laty przekazano władzom polskim, przekazał prezydent Rosji Borys Jelcyn. Tam dwóch towarzyszy nieuczestniczących w tej decyzji jest dopisanych jako ci, którzy telefonicznie zaaprobowali ją w całej rozciągłości. Na mocy tej decyzji prawie 22 tysiące polskich obywateli, elity społecznej, elity urzędniczej, administracyjnej, kulturalnej, wojskowej przede wszystkim, zostało zgładzonych, tak jak słusznie powiedział pan starosta, dlatego, że plany Stalina, plany Rosji były dalekosiężne. Całkowitego podboju, podporządkowania, zniewolenia i zniszczenia Polski i polskości. Ci ludzie stali na przeszkodzie, stali na drodze tym planom. Oni nigdy nie podporządkowaliby się i nie oddali w służbę wrażemu, obcemu reżimowi. W 3 lata później, można powiedzieć, że przypadkowo, ale w kwietniu 1943 roku, dokładnie w 3 lata po rozpoczęciu masowych rozstrzeliwań, odkryte zostały pierwsze, jak dziś wiemy, wtedy wydawało się, że to są jedyne takie masowe groby w miejscowości Kozie Góry, niedaleko Katynia, w ośrodku wypoczynkowo-rekreacyjnym Służb Bezpieczeństwa Rosji Sowieckiej NKWD.
Oczywiście wtedy nikt nie zdawał sobie sprawy z wielkości tej zbrodni. Zidentyfikowano ponad 4000 pomordowanych. Jednak prowadzone po amnestii dla Polaków, amnestia to też słowo tutaj bardzo fałszywe i obłudne, ale po uwolnieniu Polaków z łagrów, poszukiwania polskich jeńców, szczególnie oficerów, policjantów, żandarmów, którzy przebywali w obozach, o których wiedzieli ich koledzy, którzy znaleźli się w armii Andersa, wykazały, że brakuje znacznie więcej polskich kadr, polskich bohaterów. Dzisiaj wiemy, że były kolejne miejsca kaźni z obozu w Starobielsku w rejonie Charkowa w Piatichatkach, z obozów Miednoje w Ostaszkowie, Twer i Miednoje. Wreszcie z więzień i obozów mniejszych na terenie Ukrainy, Bykownia pod Kijowem czy też Cherson. Wiemy także, że były takie miejsca na Białorusi, choć po dziś dzień nieznana jest liczba ofiar tej części zbrodni katyńskiej, którą określamy jako listę białoruską. Ale na pewno opiewa ona na prawie 4000 nazwisk. Oddajemy hołd tym 250 wypisanym tutaj na pomniku związanym z ziemią wadowicką. Ale już dzisiaj wiemy, że ta lista powiększy się o prawie 100 kolejnych nazwisk i nadal nie wiemy, ile jeszcze tych nazwisk znajdzie się w razie ujawnienia listy białoruskiej. To wielki, wielki element hekatomby zwanej Golgotą Wschodu. Element, w którym mieli udział także wadowiczanie i mieszkańcy powiatu wadowickiego. Ale przecież nie jedyny. Polska Golgota Wschodu obejmuje i tych, którzy marli w niewoli sowieckiej niekoniecznie z mocy dyrektywy z 5 marca 1940 roku, którzy marli w obozach pracy, wycieńczeni nieludzką pracą i głodowymi warunkami bytowania, tych, którzy nie zdążyli do Andersa, bądź dotarwszy do niego, oddali swoje życie wskutek chorób i wycieńczenia. Wreszcie tych, których władze bolszewickie aresztowały w Wadowicach i okolicy w roku 1945, bo i taka grupa kilkudziesięciu co najmniej mieszkańców powiatu była i co najmniej 20 z nich nigdy w rodzinne strony nie powróciło. Im wszystkim jesteśmy winni pamięć. Proszę Państwa, natychmiast po odkryciu grobów katyńskich w 1943 roku propaganda komunistyczna, propaganda sowiecka podała wersję, że zrobili to Niemcy i kazała w nią wierzyć. Kiedy w rocznicę 70. tej wielkiej tragedii udawała się polska delegacja państwowa, rządowa i społeczna Kwiat armii, kwiat polityki, kwiat społeczeństwa, potomkowie tych, którzy zginęli na wschodzie. Na uroczystość tragicznie zginęli w Smoleńsku. I natychmiast sowiecka propaganda, rosyjska propaganda, bo dzisiaj jest to już białe imperium, ale nadal imperium rosyjskie nienawidzące Polski, Polaków i polskości, kazała nam wierzyć, że to był bądź to zwykły wypadek, bądź błąd jakichś pilotów, ale nie pokazano żadnych dowodów, nie przedstawiono żadnych realnych, pozwalających na weryfikację tych tez dokumentów czy materiałów. Do dzisiaj nie oddano Polsce wraku rządowego samolotu, prezydenckiego samolotu, naszej narodowej relikwii. Do dzisiaj każą nam wierzyć w wersję generał Anodiny, tak jak w 1945 roku podczas przygotowań do procesu norymberskiego chciano, żebyśmy wierzyli w wersję generała Rudenki, prokuratora sowieckiego, który chciał tą zbrodnię przypisać Niemcom i oskarżyć o nią Wehrmacht i służby III Rzeszy. Dopóki nie będziemy znać wszystkich okoliczności, dopóki nie będziemy mogli w wolnych warunkach, w warunkach rzeczywistej demokracji, w warunkach rzeczywistej praworządności zbadać wszelkich dokumentów i dowodów, nie możemy określić tak naprawdę, jaka była przyczyna tragedii smoleńskiej sprzed 5 lat. Wtedy przygotowywaliśmy się do odsłonięcia tego pomnika katyńskiego. Dzisiaj ten pomnik uzupełniony jest miejscem pamięci o tych kolejnych ofiarach sprzed 5 lat. Cyniczni dziennikarze pytają, czy rozdmuchiwanie tragedii smoleńskiej nie jest próbą zasłonięcia czy przyćmienia zbrodni katyńskiej. Proszę Państwa, jestem przekonany, że nie. Że tragedia smoleńska uwypukliła, uwydatniła i przybliżyła nam w czasie tamtą zbrodnię sprzed 75 lat. Uwrażliwiła na to okrucieństwo, które zostało popełnione kolejne pokolenia Polaków. Dziękuję serdecznie wszystkim, którzy przybyli. Pan starosta wymienił, także ja potwierdzam. Dziękuję orkiestrze, która na zakończenie uroczystości odegra hymn Wojska Polskiego, Marsz Pierwszej Brygady, a później, kiedy będziemy się rozchodzić, wiązankę pieśni żołnierskich.